Hej, hej! Kolejny odcinek Kronik Myrtany przed nami. W tym odcinku w sumie zobaczymy, czym się zajmiemy, ale na dzień dobry może byśmy odebrali nagrodę za przestępcę.
Przyszedł.
A, okej.
Co?
Dobra, w sumie chyba nam się nie należy. Mniejsza z tym. Zobaczmy sobie notatnik. Może byśmy w końcu tutaj temat pijanego przewodnika ogarnęli. Targ rybny. Okej. Chodźmy w takim razie. Wykonujmy sobie po kolei te wszystkie zadania. Chociaż tym razem musimy też uważać na nasze plecy, bo tutaj w ostatnim odcinku byliśmy świadkami gróźb ze strony szefowej transportu.
Czy zechce mi pan potrzeb?
Jezus, znowu ty?
Zię...
No, niech ci będzie. Dobra, ogółem tutaj mamy dzielnicę handlową. No, ale to nie jest stragan z rybami. Stragan z rybami jest gdzie indziej. Tutaj jest brama już od razu, więc tędy nie wyjdziemy. Dobra. O, w ogóle to jest handlarz bronią jakiś. I co ty masz? Stary zakrzywiony miecz. Wymagana zręczność. Wymagana siła. A to jest dwuręczniak, to ja nie chcę. Obijak też nie bardzo. No, czyli w sumie niczego lepszego od tego, co my akurat mamy, to on nie posiada. No, ogółem musielibyśmy zwiększyć sobie nasze predyspozycje pod względem siły.
Dokąd chciałbyś?
Nie, on wygląda na trzeźwego. Poza tym to nie jest akurat ten jegomość.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Archolos.
O! Widzę mieszek.
Gubernatora Morisa ogłasza się, co następuje.
A, menzurka. I młotek.
W związku z rosnącym zapotrzebowaniem na broń i pancerze dla armii królewskiej na wyspie Khorinis otwierane są kolejne.
A, to zwykły obywatel jest. Tam u góry ktoś ciekawy? Poza strażnikiem? Chyba nie.
Właśnie, Norman, z tobą miałem porozmawiać.
Kim jesteś?
Nazywam się Norman i jestem jednym z ochroniarzy Volkera. Właściwie to przez większość dnia nie mamy zbyt wiele do roboty. Od czasu do czasu upewnimy się, że złoto dotrze do miejsca docelowego, czy dłużnik odda należność na czas. Plus jest taki, że dostałem ten wygodny pancerz. Mam gdzie spać i co jeść. Jednak nie sądzę, żeby to było najlepsze miejsce do zdobycia renomy i rozwijania swojej kariery. Jak tylko znajdę coś lepszego, to zamierzam się stąd ulotnić.
Co sądzisz o Volkerze?
Szczerze mówiąc, to sam nie wiem. Płaci nam ustalone wynagrodzenie zawsze zgodnie z terminem. Troszczy się, żebyśmy mieli gdzie spać i zapewnia sprzęt, byśmy mogli wypełniać swoje obowiązki. Jednak, jakby nie patrzeć, dorobił się na procentach z pożyczek i bardzo nie lubi, gdy ktoś ociąga się ze spłatą. Opinie w mieście na jego temat też są podzielone. Jedni marzą, by tak jak on, dorobić się fortuny. Inni natomiast uważają, że ich długi są jego winą i pogardliwie nazywają go lichwiarzem. Co by o nim nie mówić, jest jedną z ważniejszych osób w mieście i raczej nie traci czasu na błahe sprawy, ani mało znaczące osoby.
Czego możesz mnie nauczyć?
Nie mam jeszcze zbyt wielu lat na karku, ale od zawsze byłem zdany na siebie i jakoś sobie musiałem radzić. Tu się trochę pomachało mieczem, tam toporem, postrzelałem też z kuszy czy łuku. Cokolwiek z tego cię interesuje, może uda nam się jakoś dogadać.
Ucz mnie.
O, proszę, zwiększy naszą siłę. Zręczność i broń jednoręczną. O, wszystko w sumie. Dobra, najbardziej to mi zależy na sile. Aha, nie możemy więcej nauczyć, okej.
Nie mogę cię już niczego.
Jestem za dobry, bardzo dobrze. No, jeszcze 10 punktów mi zostało.
Widzisz, to nie było takie trudne.
Uspokój się. Dobra, zobaczmy, ile ja mam tej siły. 63, czyli mógłbym w sumie już sobie... O Jezu, braknie mi 2 siły. <laughs> Nie, no serio. No nie za dobrze. Okej, tutaj jest ten stragan z rybami. I aż do pracowni kartografa. Czyli... A ten co się tak rozgląda.
Poczekaj chwilę. Wyglądasz mi na porządnego gościa. Powiedz, mam coś na twarzy? Ludzie patrzą się na mnie jakoś dziwnie. Niektórzy się śmieją, ale nikt nie chce mi powiedzieć, co jest nie tak. A sam jestem nieco zagubiony. Ostatnie, co pamiętam, to picie wina z moim dobrym przyjacielem.
Padłeś ofiarą złośliwego żartu.
Co? Co masz na myśli?
Twój znajomy potraktował twoje włosy i zarost brzytwą. Lekko mówiąc, widać pewne braki.
Cholera! Niech ja tylko dorwę tego łajdaka!
Jakoś się nie śpieszysz do niego. No okej, zaraz dorwiemy tego tutaj kolegę naszego. I będzie on pewnie stał tutaj.
Dokąd chciałbyś się udać?
Albo i nie.
Jak życie?
Miasto niestety staje się coraz bardziej niebezpieczne, ale ludzie Araxos są świetni w ochronie swoich współpracowników.
No dobra. Zobaczmy raz jeszcze. Pijany przewodnik. Helgami doradziłabym rozejrzał się za pijanym przewodnikiem w okolicy targu rybnego. Najlepiej sprawdzić teren od domu w budowie aż do domu kartografa Ludwika. A to nie, to będzie na dole, a nie tutaj. Tu jest dom kartografa po prawej stronie. Tu jest dom w budowie. Dobra, zaraz go dorwiemy. Chyba go już nawet widzę. O właśnie. Zapiszmy sobie, bo widzę, że on ma jakiś topór na plecach. Nie chciałbym, żeby mi mocno przyłoił.
Znaczy się, gdzie idziemy?
Zaprowadź mnie do gildii kupieckiej.
No to w drogę!
O Jezu. Naprawdę? Ten facet faktycznie jest pijany. Mogę wracać do Otmara. No właśnie, a czy Otmar teraz będzie tutaj chciał z nami gadać po tym zadaniu? Chociaż no, w sumie to on się ma tylko przewodnikami zajmować, więc w gildii kupieckiej raczej powinien być. No dobra. A więc w drogę. Przez koszary będzie krócej. Siła jest zwiększona. Musiałbym jakiś artefakt kupić, taki, który zwiększy moją, tak jakby, siłę o trochę więcej niż 2. Bo mam taką niewdzięczną właśnie cyfrę, 62. A potrzebuję jeszcze 3, żeby sobie tą lepszą buławę Sublimiego nie wykonać, tylko użyć. W ogóle zasnął.
No cóż.
Nic się w tej sprawie nie zmieni.
Znalazł się tu w ogóle szybciej niż ja. To jest trochę dziwne.
Hej, ty! Wiem, który z twoich pracowników pije w czasie pracy. Nie podał mi swojego imienia, ale to ten, który przez większość dnia stoi przy zejściu na plac rybny.
Tak myślałem. Powiedz mi, czy był w stanie doprowadzić cię na miejsce w rozsądnym tempie?
Nie, facet ledwo stał na nogach.
Rozumiem. Teraz tylko spisz mi swoje zeznania na piśmie i mamy to z głowy. Świetnie. Lorenzo będzie musiał mi wypłacić niezłe odszkodowanie. Mam tu dla ciebie mały upominek w ramach nagrody. Tę błyskotkę mam jeszcze z ojczyzny.
5 sztuk złota, serio? What the hell? Ale dobra, jakiś pierścień dał. No przed chwilą żeśmy gadali o pierścieniu. Premia do zręczności 3. Premia do siły 3, premia do siły... Premia do walki bronią dwuręczną. Tego akurat nie potrzebuję. No trudno. A to zobaczmy w takim razie, czy ten coś będzie tutaj miał na zbyciu. Chociaż od niego chyba kupiłem nawet ten... Kupiłem ten pas i nie widziałem, żeby on miał jakieś pierścienie. A ma tu coś. Ale to srebrny. A, bo sprzedałem mu, no tak. Racja w sumie. To możemy mu sprzedać, to możemy sprzedać, to też. Bełty zostawię, strzały sprzedam, znaczy w sumie oddam. Stara kusza jesionowa sprzedajmy. Ten pas sprzedajmy. Pierścień południowca możemy sprzedać też. Dokładnie. Takie coś to ja bym sobie zostawił. Akurat ognistą strzałę bym mógł sprzedać. Światło bym mógł sprzedać. Święty wstrząs. Sobie zostawię, bo tak całkiem zadaje obrażenia. Ale tworzenie szkieletu i goblina też mogę sprzedać. Okej. No to teraz... Czy my chcemy posprzedawać te pancerze? Chyba nie. No, zostawię sobie. Trenować z nim za bardzo nie ma co. Jedyne co mogę zrobić, to udać się tam na dół. Do tych najemników, którzy handlują tymi artefaktami i takimi innymi. Może oni coś tam będą mieli. W takiej w miarę rozsądnej cenie oczywiście. Bo nie ukrywam, że przydałoby się tam z siły mieć plus 5. Wtedy to mi się zrówna. Jakbym wymienił to z dwójki, miałbym akurat siły 60 chyba 6 wtedy.
No dobra. Pijaczyna jest wykonana. Natomiast jeszcze tutaj coś żeśmy mieli. Perły wody, nieuczciwa konkurencja, posłaniec Dimy powiew północy. Gorączka złota. Kurt wysłał mnie na winnicę Valerio. Dobra, czy to na winnicę musimy się przejść, to nie dziękuję. Ale tutaj mamy coś dla psa. Pies zdaje się być najedzony po dwóch przysmakach, powinienem wrócić później. No okej. Możemy w sumie do rzemieślniczej dzielnicy się przejść, bo tam będziemy mieli możliwość rozmowy z kowalem. Może byśmy zostali czeladnikiem, kto wie. Zaraz się okaże. I przy okazji właśnie pieskowi coś damy. A gdzie on jest? O, tam stoi.
Pomyślmy.
Co może ci zasmakować? Dajmy mu coś lepszego.
Wyglądasz na Wrócę do ciebie.
A. Wrócimy później do niego. No dobra. Niech będzie. <clears throat>
Oferuję najlepszą broń w mieście. Rzecz jasna po odpowiedniej cenie.
Chcę dla ciebie pracować.
Co? Jak to? Czemu?
Podobno zostanie czyimś czeladnikiem jest najlepszym sposobem na szybki i uczciwy zarobek.
Muszę porozmawiać z Matejem, kogo do mnie wysyła. Ale skoro już tu jesteś, dobrze, dam ci szansę. Dobrze ją wykorzystaj, bo nie lubię, gdy ktoś marnuje mój czas.
W takim razie, co mam dla ciebie zrobić?
Nie wiem, nie mam czasu na wymyślanie testów. Zaimponuj mi jakoś i tyle.
Aha. Co masz na sprzedaż?
Znajdziesz u mnie tylko
Dobrze, dobrze, pokaż, pokaż. Zręczność, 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 siła. No, to już wygląda trochę lepiej. Za 70, 60.
To jest dwuręczna, to nie chcę. To za 60 jest 65, a tu jest 70, to jest lepsze. Tylko że ja bym wolał sobie właśnie tą siłę zwiększyć. To byłoby najlepszym dla mnie wyjściem z sytuacji. Żeby to zrobić, to musiałbym oczywiście wziąć
Co sprawia, że twoja broń jest taka dobra?
i kupić artefakt jakiś.
Nie będę kłamał. Lata praktyki. Nie ma w tym jednak wielkiej filozofii. Wykuwam broń metodami znanymi od pokoleń, sięgającymi czasów samego Wolfzaka. Polegają one na kilkukrotnym hartowaniu ostrza i doborze odpowiednich proporcji żelaza oraz węgla drzewnego. Kluczem jest osiągnięcie wyjątkowo trwałej i zarazem elastycznej stali, która nie złamie się na skutek gwałtownego uderzenia.
Tak się składa, że liznąłem trochę kowalstwa w swoim życiu. Mógłbyś mi wytłumaczyć, na czym dokładnie polegają te metody?
Niestety, chłopcze, ale nie zdradzam swoich technik. Poza tym to jest wiedza, którą zdobywa się latami, często metodą prób i błędów. Musiałbym wziąć cię na czeladnika, ty musiałbyś być pilnym uczniem. Problem w tym, że nie potrzebuję teraz pomocy.
Niedobrze.
A czegoś innego możesz mnie nauczyć?
Pewnie, jak każdy kowal znam się na szybkim nabieraniu krzepy i mogę ci pokazać, jak się to robi. Oczywiście za parę sztuk złota. Ciężkie czasy nastały, a za coś chleb trzeba kupić. Aha, no i swoich czeladników uczę wykuwania broni. Jak trafi się akurat ktoś zdolny, to naprawdę nieźle potrafi odciążyć w kuźni. Do roboty!
O, może siłę zwiększyć, bardzo dobrze. Tego mi było trzeba.
Mam pewien pomysł. Mam tu trochę nieobrobionego żelaza.
Niesamowite! Jak ci się udało je zdobyć? Nie pamiętam, kiedy ostatnio byłem pod takim wrażeniem.
Dobrze, dobrze, daruj sobie.
<laughs> Dobra, najważniejsze, że tutaj właśnie żeśmy sobie awansowali trochę. Penetracja pancerza jest aż 20. Także tutaj myślę, że będzie konkretnie. Ogółem jak to wygląda tutaj z naszą siłą teraz 68 jest. No prawie 70, to jakby prawie 70 to jeszcze tutaj 90 byśmy mieli. No ale dobra, mniejsza z tym. W takim wypadku musimy mu jakoś zaimponować, nie do końca wiadomo jak. Punktów nauki mam już 0. Dobra. Więc teraz nie do końca wiem, co nam jeszcze tutaj zostaje. Posłaniec Dimy. No niestety on się pewnie tam nie zrespił i nie pojawił.
Powiew północy. Dobra, gorączka złota. Nieuczciwa konkurencja. Dobra, w kolejnym odcinku byśmy się zajęli nieuczciwą konkurencją, natomiast teraz ruszyłbym się, powiem wam szczerze, jeszcze raz do Silbach i do tego całego, jakby nie spojrzeć, lasu na północy, bo być może ten nieszczęsny posłaniec się gdzieś tam pojawił. Nie mam pojęcia, czy tak będzie, ale warto zaryzykować.
Hej, ty! Ale rzeczy...
Dobra. Okej, jesteśmy tutaj w starych rejonach, w których tutaj początkowe odcinki żeśmy sobie nagrywali. No i lecimy sprawdzić jeszcze raz na północ, czy faktycznie będzie to ciało leżeć. Aczkolwiek wątpię. Jeśli właśnie ta Dima nawet nie ma tej opcji dialogowej, to raczej będzie kiepsko.
Mnie i tak nikt nie słucha.
Ale teraz jak już żeśmy nabrali trochę krzepy siły i w ogóle mamy dużo lepsze pancerzyki i tak dalej, zdolności, to myślę, że nie będzie źle, żeby tutaj przeżyć. Ech. Powinny być generalnie ślady krwi gdzieś. A śladów krwi żadnych nie ma. Czyli można uznać, że skoro nie ma śladów krwi, to nie ma żadnego ciała. Po prostu coś się nie załadowało. Nie wgrało cokolwiek. Niektórzy mają tego ziomka, niektórzy go nie mają. Nie wiem, czy to może być spowodowane. Być może za wcześnie stałem się obywatelem, czy coś takiego. Cholera wie. No ale niestety widzę, że kiepsko. Że nadal nikogo nie ma. Czyli jednym słowem zadanie będzie do końca gry niewykonane, chyba że zacząłbym sobie nową grę. Ale nie będę dla jednego zadania akurat gry nowej zaczynał. No niestety nikogo nie ma.
Dobra, w takim razie możemy ruszyć tutaj sobie do karawany. Możemy wrócić do miasta. No i kolejny odcinek sprawi, że zajmiemy się zadaniem... O, jakiś Figaro się tu pojawił, wcześniej go tu nie było. Może to on jest?
Pokaż, co...
Mam kilka mikstur na...
No, tutaj jakimś zielarzem jest, widzę. No to bez sensu. Niczego ciekawego nie ma. A nie będziemy go pytać, jak leci, bo koniec końców jeszcze tutaj nie powinniśmy się w ogóle zapuszczać, jak na razie. A z tego co widać, tu rządzą najemnicy. No i okej, goniec Araxos.
Hej!
No, ruszymy się do... Nie, nie do wioski Silbach. Akurat miałem do miasta Archolos się przedostać.
Hej!
Miasto Archolos i do portu.
Miasta.
Oczywiście.
Dobra, jesteśmy w dzielnicy portowej. Tu sobie zakończymy odcinek. Chociaż z drugiej strony jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy.
Hej, ty!
Zakończymy sobie odcinek pod gildią kupiecką, bo przecież najpierw musimy sobie porozmawiać z tym naszym najemnikiem, który będzie nam pomagał w zadaniu. Zapomniałem o tym i dopiero z nim się mamy wybrać do Helgi. No tak. Dobrze, że mi się przypomniało. Wiele faktów mi się gdzieś tam, powiedzmy, zapomina. Ale mniejsza z tym.
Wiedziałem, że pojawią się problemy.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Dobra, już za niedługo będziemy przed wejściem. I tu zakończymy swoje dzisiejsze krótkie zmagania w tej części akurat. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku, w którym będziemy wykonywać zadanie dla Lorenzo dotyczące przemytników. Trzymajcie się.